Podczas spotkania z poddanymi przed bramą zamku w Windsorze doszło do z pewnością mało przyjemnej dla Meghan Markle sytuacji. Jedna z kobiet dobitnie dała do zrozumienia żonie Harry'ego, że za nią nie przepada. Nie milkną echa śmierci królowej Elżbiety i nic nie wskazuje na to, by w kolejnych dniach miało się coś w tej kwestii zmienić. Nie da się nie zauważyć, że pogrążeni w żałobie royalsi w związku z pogrzebem i zmianami w hierarchii królewskiej mają aktualnie pełne ręce roboty. W czwartek synowie nowego króla wraz z żonami udali się przed zamek w Windsorze, by oddać zmarłej monarchii hołd i podziękować poddanym za złożone przed bramą kwiaty. Podczas gdy obecność Kate Middleton nikogo nie zdziwiła, pojawienie się przed posiadłością skonfliktowanej ponoć z rodziną męża Meghan Markle wzbudziło niemałą sensację. Choć aktorka chętnie podchodziła do tłumów Brytyjczyków, podając im dłoń, jak się okazuje, nie wszyscy mieli ochotę na to, by wymienić z nią uścisk. Świadczy o tym z pewnością niezręczna dla żony Harry'ego sytuacja, którą zdołały uchwycić kamery B B C. Na nagraniu widzimy bowiem, jak jedna z kobiet ignoruje wyciągniętą dłoń eks-księżnej. Gdy zaś Amerykanka się oddala, ta uśmiecha się pod nosem. Pod filmem pojawiło się mnóstwo komentarzy. Co ciekawe, znaczna większość internautów opowiedziała się po stronie Markle. O matko, wyobraziłam sobie, jak musiała się poczuć, brak taktu, ludzie są pozbawieni manier, niektórzy tak łatwo dają prać sobie mózgi, że potrafią nienawidzić kogoś, kogo nawet nie znają, niegrzeczne. Biedna Meghan, w takich sytuacjach wstydzę się, że jestem Brytyjką, dlatego wyprowadzili się z Wielkiej Brytanii. Czytamy. Też szkoda wam Meghan.